Cześć, tu Taoczin i witam was w pierwszym meczu turniejowym. Ej, niestety puszczam go z replayu, gdyż rozegrałem go jeszcze w nocy, czyli tam coś koło pierwszej, drugiej. A mecz trwał, jak widzicie, niezbyt długo. To jest początek na start. Ja grałem Xinem, mój przeciwnik to AhmeTPL, grał Dariusem. Na start kupiłem Dorana, buty Tabi, czyli Ninja Tabi i potkę jedną. Mój przeciwnik zdecydował się na zwykłe buty Cloud Armora i Dorana. Nie wiem, czemu w ten sposób, było go stać na więcej, bo no widać po moich kupionych itemach. Dobrze, więc już mecz się rozpoczął. Ja gram z barierą oraz Ignite'em, mój przeciwnik z healem oraz barierą. Już tu pierwszy haras z mojej strony, połowa życia Dariusa poszła. Póki co będę starał się, wydaje mi się, last hitować. Mecz, jak widzicie, tutaj już nie trwał zbyt długo. Ja nie będę wam zdradzał, co się ze mną stało, bo to była masakra. Oto próba przyciągnięcia niestety nieudana. Niestety dla Dariusa, może niekoniecznie. O, jest pierwsze wejście, jest kolejne wejście z mojej strony. A tak, i poszedł heal ze strony Dariusa i odpuściłem. Staram się last hitować dalej, w tych last hitach już mam przewagę. Jest 11 do 5. W tym momencie Darius chyba czai się cały czas w okolicy tej apteczki. Nie wiem, czy on orientuje się. O, kolejne wejście z mojej strony. Poszła bariera i odpuszczam. Nie chcę tutaj zbytnio ryzykować Tower Dive'a, przynajmniej nie na razie. Jest po czwartym levelu, oboje już mamy. Zobaczmy, co maksuje Darius. Ma na drugim levelu Q, pozostałe skille, znaczy oprócz ultimate'a na pierwszym jest wejście z mojej strony i zabicie Dariusa pod jego własną wieżą. Tam zużyłem chyba trochę niepotrzebnie Ignite'a, ale jest first blood dla mnie, 1-0. Jak na razie jeszcze trochę last hituję. Darius już się zrespił. Jeszcze parę hitów w wieży. Drugi raz Dariusem. <laughs> Tutaj już idzie, czy mnie złapie, czy sięgnie? A, nie zdążył, jest executed po mojej stronie. Ta przewaga w goldzie po tym pierwszym killu to jest 2600 do 2100, czyli jakieś 500 golda. I wystarczyło mi na całego Phage'a. To jest nieźle. W tym momencie Darius nie kupił kompletnie nic. Nie wiem, czy nie było go stać, czy nie wiem co. No po prostu nie kupił nic. Tego ultimate'a ja już mam, on również.
No i zaraz zobaczymy, jak to się dalej rozwinie. Przyciągnięcie ze strony Dariusa i jest od razu pod ultimate z mojej strony. Aj, niestety nie zdołałem go podbić. Ale pół HP stracił. Zebrał apteczkę, już ma trochę więcej. Jest już 26 last hitów po mojej stronie, 13 po stronie Ahmeta. A i tutaj last hit nie wszedł. <laughs> Trochę Q zdecydowałem, że jednak poużywam trochę na miniony, gdyż każdy hit z Q zmniejsza cooldown pozostałych skilli, a ja na ultimate jeszcze mam jakieś 50 sekund w tym momencie. Zbieram apteczkę, żeby Darius przypadkiem nie dostał. I trochę niestety musiałem się czaić, bo moje miniony jedynie z daleka biły, wieża by mnie zaczęła hitować, gdybym podszedł. Ale teraz na spokojnie zaczekam, po last hituję. Jest przyciągnięcie ze strony Dariusa, a i nawet go nie sięgnąłem jednym autoatakiem. Trochę zbicie cooldownu z ulta. Jakieś fail last hity. Jest 32 do 21. Przewaga w goldzie 400 golda, trochę spadła. Darius lekko odrobił. O, jest apteczka. Nie zdecydował się po nią pójść, a ja ją zostawię. O, teraz zbiorę i ładnie atak w niego. Przyciągnięcie z jego strony, bardzo dobrze to zrobił, musiałem go wybić. Straciłem prawie połowę życia na tym. Fail z mojej strony zdecydowanie. Bardzo dobrze, dobra reakcja Dariusa. No i w tym momencie jest, tą przewagę trochę zyskałem, bo jest 500 golda przewagi, tych last hitów nałapałem. Cofnąłem się po apteczkę, Darius pod własną wieżą, nawet się boi stamtąd wyjść. O, teraz wyszedł, przyciąga mnie. Jeden hit, drugi, trzeci, jest podbicie, bariera poszła. Ja parę hitów od wieży niestety również dostałem. Ale Darius zdecydowanie mniej HP i w tym momencie bez bariery. Oj, zebrał apteczkę, ale automatycznie w niego wjechałem i bum, po nim. Nawet nie miał heala, żeby zużyć. A ja nie zużyłem ani bariery, ani Ignite'a. Zdecydowanie zbulwersowany pan Darius, widać tutaj na czacie. Kupuję Giant Belta i Chain Vesta. Czyli jest jakiś armor, jest jakiś HP, bardziej wytrzymały będzie. Dziwi mnie, że on tych Ninja Tabi nie skończył. O, teraz w tym momencie właśnie kupił Ninja Tabi.
Ja spuszowałem pierwszą wieżę i chyba w tym momencie nie mam zamiaru zbytnio się cofać. To raczej nie miało sensu. Przy sobie mam golda, no 1800 jednak to trochę jest, ale wydawało mi się, że sobie z nim poradzę. Jest kolejny ultimate z mojej strony. Podbicie. Darius już ma pół HP. Tutaj trzeba pamiętać, że Darius ma swojego ultimate'a. Jest poszedł Ignite z mojej strony i heal po stronie Dariusa. I jeszcze Hara z mojej strony. Jest Darius spada. Ej, kolejny kill dla mnie i taka bariera rzucona, bo rzucona. Trochę niepotrzebnie, no ale cóż, 3-0. Przewaga w goldzie to już jest 1200. Darius zbytnio teraz nie zdążył polast-hitować, chyba tylko jednego zgarnął, jeżeli w ogóle. No i ja już tutaj puszuję, a jednocześnie decyduję się sam zabić, żeby wreszcie cofnąć się po jakieś itemy. Tak jest, executed. Darius nic nie kupił, nie miał zdecydowanie pieniędzy. Jest, wbił 10. poziom w momencie, gdy ja mam 11, jeszcze nie żyję. Dokupiłem Sheena oraz Zila. Najwyraźniej zabrakło mi trochę kasy na całe Trinity. Zdecydowałem się jednak na takiego builda, bo tutaj dość łatwa gra była. Nie chciałem zbytnio kombinować. Nasł trochę damage'a z attack speedem. Pozwoliło mi go no już zdominować praktycznie. No i od razu wejście z mojej strony, jest ultimate, jest Q, już pół życia traci Darius. Dostępną ma tylko barierę. Heala nie ma. No ja z Summoner Spelli w tym momencie nie mam nic. Wymaksowane mam W, drugi skill, który maksuje, to Q. Darius, spójrzmy, wymaksowane ma Q, drugi maksuje E, czyli przyciągnięcie. Ciekawie, ciekawie. No i tyle hity z mojej strony, zdecydowana przewaga 65-38. Jest znowu wejście z mojej strony ulti ze strony Dariusa na start, poszła bariera. No i wycofuje się. Trochę za dużo hitów oddałem tą barierę, chyba niepotrzebnie. Zbieram teraz apteczkę. Push wieży. <laughs> Nawet mam... Kompletnie nie obchodzi mnie to, że Darius mnie atakuje. No teraz zacząłem się cofać, bo tych staków jednak z jego pasywki weszło trochę i tego HP leciało. Dobra, bierzemy apteczkę. Trochę próbuję podleczyć się na minutę, od razu wejście w Dariusa. Jest podbity, jest kolejne hity, idą, o, ucieka już kompletnie w drugim kierunku. Jest wejście znowu i Darius pada. Sieje spustoszenie. O, i w tym momencie nawet tego nie wiedziałem, a Darius opuścił rozgrywkę. No i do końca to już będzie tylko i wyłącznie push. 4-0 dla mnie. No i wygrana. Możecie sobie jeszcze ładnie popatrzeć, jak puszuje te miniony. Głupio zrobił, mógł jednak zostać i próbować do końca. Trochę niesportowe zachowanie z jego strony.
No ale nic, no to może wam trochę to przewinę, bo to nic ciekawego nie będzie. Da się to, a rzeczywiście da się tak przyspieszyć w ten sposób. Razy 8, razy 2, razy 4. Jest push. No nie, nie, nie chcę obserwować dalej. No i już kończę praktycznie to. Przewagi Golda 2400. 2500 właściwie. No i to by było na tyle. Tak jest ostateczny push Nexusa i GG. Jeszcze 50 golda z Nexusa dostałem, haha. Jest pierwsza runda za mną. Już dość dużo maili od was dostałem. Czekam na resztę i proszę was, żebyście stosowali się jednak do tego filmu, w którym wyjaśniam, co macie w tym mailu napisać, bo muszę odsyłać maile z wiadomością, że nie potwierdzam, bo nie dostaję odpowiednich informacji. Nie wiem, który wy jesteście numerek, a jak nie wiem, to nie mogę was zapisać. Więc póki co dzięki wszystkim za uczestnictwo w turnieju i do zobaczenia w następnej rundzie. Zobaczymy, kogo mi wylosuje. I Atentionik, pozdrawiam cię, hehehe. To cześć.